Ale mi się od Państwa oberwało za to, że nie wierzę we wszystkie teorie spiskowe odnoszące się do jedenastego września w Ameryce, kiedy to runęły dwie wieże World Trade Center. No, we wszystkie to nie jestem w stanie uwierzyć, nawet wszystkich nie znam, bo ich jest cały legion, więc oczywiście no, poczuwam się do winy. Kiedyś jechałem do Gdańska pociągiem, zaprosił mnie do przedziału uprzejmy pan, okazało się, że to mój czytelnik, no i gorzko żałowałem tego, bo przez pięć godzin mi klarował teorię spiskową, zgodnie z którą nie było w Smoleńsku żadnej katastrofy, tylko wszyscy zostali albo zamordowani, albo uprowadzeni jeszcze w Warszawie, a tam ta katastrofa cała to została sfingowana. No widzicie Państwo, niełatwo jest uwierzyć w teorie spiskowe, no ale tu reakcja Państwa, nie wszystkich na szczęście, ale do, do takiej całkiem sporej liczby była dla mnie no, taka surowa. Także no, obiecuję poprawę oczywiście w granicach rozsądku, bo to we wszystko, we wszystko wierzyć to Kuroń tylko potrafił, tak jak to był pogrzeb Jacka Kuronia. No i tam było duchowieństwo wszystkich wyznań, podobnie zresztą jak na pogrzebie pana prezydenta Pawła Adamowicza. No i tam każdy z tych duchownych swoje tam przemówienie i modlitwę wygłosił. I jeden z obserwatorów tej sceny powiedział, chłop wierzył we wszystko. No ja nie jestem Jackiem Kuroniem, więc nie jestem w stanie we wszystko wierzyć, także muszą się Państwo zgodzić na pewne niedoskonałości tutaj w moim przypadku. A tymczasem przechodzimy do pytań. Pan Bartek Wincenciak pyta, co pan sądzi o tym, że ogromna większość polskiej elity to Żydzi? Petru, Dawid Wexler, Duda, Aaron Feigelbaum. Można by wymieniać, ale dzisiejsza elita to albo wnuki, albo, albo pasierby Stalina. No, nie wiem skąd pan Wincenciak wie, że ogromna większość polskiej elity to Żydzi. Nie wiem, ale się domyślam, bo w internecie, w internecie krążą takie listy Żydów w Polsce. Ktoś się bardzo dobrze bawi, bo na przykład tam właściwie te listy polegają na tym, że każdy, kto tam jest publicznie znaną osobą, to ma przypisane jakieś żydowskie nazwisko. No i mówię, że ktoś się dobrze bawi, bo na przykład Władysław Frasyniuk ma nazwisko Rottenschwanz. No każdy, kto wie, co to po niemiecku znaczy, to sobie zdaje sprawę, że żaden Żyd by się tak nie nazywał, bo Rottenschwanz po niemiecku, no muszę to powiedzieć, żeby to jakoś nie być gołosłownym, to jest czerwony chuj. No więc <laughs> ja poproszę mi pokazać Żyda, który by się tak nazywał i nie zmienił sobie nazwiska.
Nazwiska Żydom polskim to warto tak gwoli wyjaśnienia, nadawał taki urzędnik w służbie króla pruskiego po trzecim rozbiorze, bo Warszawa się znalazła w zaborze pruskim początkowo. No i taki nazwiskiem Hoffman, urzędnik w służbie króla pruskiego, nadawał polskim Żydom nazwiska, bo w Prusach to już mieli, a w Polsce jeszcze nie. No i on im tam nadawał, więc jak któryś tam mu, nie był on niewrażliwy, ten cały Hoffman. Zresztą jest taka opera opowieści Hoffmana, to właśnie o nim. No i on, jak nie był niewrażliwy na brzęczące argumenty, jak jakiś Żyd mu tam sakiewkę przyniósł, no to mu dawał takie nazwisko Goldstein, Goldberg i tak. A jak mu nie przyniósł, albo za mało mu przyniósł, no to takie trochę śmieszniejsze, ale nie takie śmieszne, bo mu król bo uszy poobrywał. No nie takie obyczaje były w osiemnastym wieku, proszę Państwa. Więc przypuszczam, że pan Wincenciak czerpie natchnienie z tego źródła. Można by wymieniać, powiada, no pewnie, że można by wymieniać, ale dzisiejsza elita to albo wnuki, albo pasierby Stalina. Dlaczego Stalina? No bo nie tylko, tam byli oczywiście stalinowcy i sowieccy kolaboranci, ale nie wszyscy kolaborowali z Sowietami, na przykład rodzina państwa Michników jak najbardziej, ale na przykład moja nie kolaborowała z Sowietami. Ja co prawda do elity się nie zaliczam. Wprawdzie pan świętej pamięci, pan mecenas Stanisław Szczuka twierdził, że mam szlacheckie pochodzenie, a kiedy mu mówiłem, że nie, że jestem pochodzenia chłopskiego, to mi mówił, a co tam pan brat wie? Także no coś tam muszę wiedzieć jednak. Pasierby, wnuki albo pasierby Stalina. No, progenitura Stalina jest dosyć znana. On miał córkę i syna, dwóch właściwie, jednego takiego hulaka, a drugiego, ten drugi syn dostał się do niewoli niemieckiej i tam, zdaje się, zginął. Natomiast córka wybrała wolność w Stanach Zjednoczonych, potem tam różne koleje losu przechodziła, więc to potomstwo Stalina jest znane. To nie jest tak, że my nie wiemy. No, gdzieś tam być może jeszcze takie są potomstwo nieznane, ale nie sądzę, żeby pan Wincenciak miał to na myśli, tylko raczej takie duchowe ojcostwo Stalina. A to tych to jest rzeczywiście na kopy, to cały legion. Warto przypomnieć taki wierszyk, fragment właściwie wierszyka, bo ja całego tego nie znam, Ułożony przez Jerzego Borejszę, czyli Goldberga, jeszcze we Lwowie podczas pierwszej okupacji sowieckiej. On tam pisał między innymi tak: mamy śliczne przyodziewy, wyszywamy burki, wszyscyśmy syny Stalina i Stalina córki. No więc to <laughs> jest rzeczywiście coś jest na rzeczy. Pan Wincenciak dobrze tutaj kombinuje. Proszę Państwa, Andrzej Rosołowski, jak przeprowadzić polexit, będąc jednocześnie w kieszeni naszej złotej pani? Jak taki polexit powinien według pana wyglądać? No ma pan słuszność, panie Andrzeju Rosołowski. Nie można przeprowadzić polexitu siedząc w kieszeni naszej złotej pani. Nasza złota pani by nam na, na to nie pozwoliła. Co innego Wielka Brytania, a co innego Polska. Nie dlatego nawet, że takie polskie przysłowie jest, co wolno wojewodzie, to nie tobie smrodzie, ale bez Wielkiej Brytanii to nie wiem, czy nasza złota pani z francuskim prezydentem Macronem by się zdecydowała na podpisanie cyrografu w Akwizgranie ostatniego, bo Wielka Brytania jednak ma duży ciężar gatunkowy w polityce europejskiej, a jak będzie poza Unią, no to już łatwiej, tam swobodniej się wszyscy czują, jak to mówi przysłowie, myszy harcują, gdy kota nie czują. No więc właśnie z taką sytuacją mamy do czynienia. Jak taki polexit powinien według mnie wyglądać? No, Pols- państwo, które chce wyjść z Unii Europejskiej i pójść, że tak powiem, na swoje, być na własnym wikcie, bo to na tym rzecz polega, no musi zadbać o to, żeby miało wikt i opierunek, więc krótko mówiąc, trzeba się do ewentualnego polexitu solidnie przygotować. Przede wszystkim trzeba uwolnić narodowy potencjał gospodarczy, bo obecność Polski w Unii Europejskiej polega między innymi, powiadam między innymi na tym, że Polska jest przedmiotem niemieckiego projektu Mitteleuropa z tysiąc dziewięćset piętnastego roku jeszcze. Ten projekt zakładał, że na terenie Europy Środkowo-Wschodniej po ostatecznym zwycięstwie niemieckim będą utworzone państwa pozornie niepodległe, ale de facto niemieckie protektoraty o gospodarkach niezdolnych do konkurowania z gospodarką niemiecką, tylko peryferyjnych i uzupełniających. Więc dopóki Polska ma gospodarkę peryferyjną i uzupełniającą, no to nie bardzo może sobie marzyć o jakichś polexitach. Najpierw trzeba państwo do tego odpowiednio przygotować, również pod względem militarnym, dlatego że no, jak już po traktacie w Akwizgranie, to europejskie siły zbrojne, to jest tylko kwestia czasu. No a wtedy PolExit może zupełnie <laughs> inaczej wyglądać. Wystarczyłoby, żeby nasza złota pani tutaj, to znaczy nie nasza złota pani, tylko niemiecka B N D uruchomiła Ukraińców tych zadaniowanych dywersyjnie, no to byśmy się nie pozbierali, tym bardziej, że ustawa numer tysiąc sześćdziesiąt sześć, którą podpisał dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące czternastego roku pan prezydent Bronisław Komorowski, a która przewiduje udział w formacji zbrojnych obcych państw w tłumieniu rozruchów na terenie Rzeczypospolitej, cały czas obowiązuje. Proszę Państwa, czy zabójstwo, pan Piotr Ulrych, czy zabójstwo prezydenta Gdańska to może być kolejną rozgrywką dawnych służb, czyli morderstwo na zlecenie? Do tego rezygnacja Owsiaka, który od razu ściąga na siebie uwagę, używając słów, których zupełnie po nim nie można się było spodziewać. Czy jesteśmy rozgrywani na szerszą skalę? No, pojawiają się takie teorie spiskowe, że zabójstwo pana prezydenta Adamowicza albo było morderstwem na zlecenie, albo miało podtekst polityczny. Ja akurat uważam, że ani jedno, ani drugie nie jest prawdopodobne, dlatego że ten sprawca, no po tym, co tam się od nim dowiadujemy, to widać wyraźnie, że on naprawdę był niezrównoważony psychicznie. No, niezrównoważonego można też użyć, owszem, to powiadam, rzeczywiście tak może być. Służby takie rzeczy umieją robić, albo nasze, albo jakieś takie nie nasze, no więc, ale warto postawić sobie pytanie, no dobra, ale dlaczego służbom miało, by, miało zależeć na tym, żeby pan Paweł Adamowicz zginął? No, pan Paweł Adamowicz nawet jak był żywy, to pary z gęby nie puszczał. W związku z tym no, wystarczy przypomnieć jego zeznania przed Sejmową Komisją badającą sprawę Amber Gold. Nic nie powiedział. No więc nie było żadnego powodu, żeby służby miały go zabijać, bo jedna służba miałaby powody w takiej sytuacji, bo ja tam nie znam innych aspektów, ale jedna służba mogłaby mieć powody, to znaczy wojskowe służby informacyjne, no ale wojskowych służb informacyjnych przecież nie ma. Co prawda ta nieobecność oficjalna jest tylko wyższą formą obecności, no ale to W S I rzeczywiście, stare kiejkuty rzeczywiście <laughs> miałyby powody, żeby zamordować pana prezydenta Adamowicza, ale w sytuacji, gdyby inaczej się zachowywał przed Sejmową Komisją badającą aferę Amber Gold. Jego zachowanie pod tym względem było wzorowe, w związku z tym żadnego powodu, żeby tam nasyłać na niego jakiegoś wariata, nie było. W każdym razie ja tak uważam. Proszę Państwa, Pan Sławomir Wolszczak. Czy czytał pan książkę Douglasa, Douglasa Reeda Strategia Syjonu, napisaną w latach pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt cztery i czy zna pan lepszą książkę o syjonizmie? No, ja tę książkę chyba mam nawet, ale jej nie czytałem. Wbrew temu, co państwo, wielu z państwa myśli, ja nie jestem żadnym specjalistą od Żydów czy od syjonistów. O, strategia Syjonu jest prosta. Wypić, zakąsić, to znaczy trzeba na to mieć pieniądze. No i cała strategia Syjonu jest obliczona na to, żeby jak nie z tego źródła, to z innego źródła te pieniądze się pojawiały. No i na razie jest tak, że Izrael dostaje na przykład cztery miliardy dolarów rocznie na rozmaite własne potrzeby, ponieważ nie musi się rozliczać jako jedyne państwo na świecie, to zaraz pożycza te pieniądze amerykańskiemu rządowi na wysoki procent, więc no taka jest strategia Syjonu. W związku z tym nie, nie jest ona specjalnie skomplikowana, ale ani też niemożliwa do przewidzenia. Bez, nawet bez czytania książek, a książka na pewno jest interesująca, tym bardziej interesująca, że od lat pięćdziesiątych przypuszczam, że strategia Syjonu wcale się nie zmieniła. Proszę Państwa, pan Grzegorz Gawrysiak. Mam pytanie odnośnie konferencji dotyczącej Bliskiego Wschodu w Warszawie. Czy pan uważa, że słusznie jest ona organizowana właśnie u nas? Czy nie lepiej pozostać neutralnymi w tej kwestii? No, organizowana ma być właśnie u nas. To nie jest takie pewne zresztą, bo o ile mi wiadomo, poza Polską żadne inne państwo, i Stanami Zjednoczonymi oczywiście, żadne inne państwo nie zgłosiło y, y, intencji udziału w tej konferencji, więc nie wiadomo, czy ona się odbędzie, bo to Polska jak się namówi ze Stanami Zjednoczonymi, to w Iranie może to dużo śmiechu wywołać. <laughs> Także Polska oczywiście, jasne, ta, chyba że chcemy, żeby Pers napoił konie w Wiśle, no to możemy się doigrać, <laughs> możemy się doczekać takich rzeczy. Odpowiadając na pytanie, no nie, nie uważam za stosowne, żeby taka konferencja była organizowana nie tylko z powodów politycznych, ale również z powodów takich moralnych, bo taka konferencja w sprawie Iranu, w której Iran by nie uczestniczył, to bardzo mi by przypominała konferencję monachijską w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, kiedy to Francja, Wielka Brytania i Hitler do spółki się namawiali, co zrobić z Czechosłowacją, albo konferencję w Jałcie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, kiedy to Wielka Brytania, Stany Zjednoczone i Stalin namawiali się, co zrobić z nami, więc Powinniśmy jednak unikać takich, tych jedna, jedna rzecz mogłaby to usprawiedliwiać, bo to ja to nazywam łajda, łajdaczeniem się takim. To, że Amerykanie chcą, żebyśmy się łajdaczyli, to oczywiście jest to powód, ale niewystarczający. Łajdaczyć się możemy, ale nie za darmo. Gdyby na przykład Stany Zjednoczone, proponując Polsce zorganizowanie w Warszawie takiej konferencji, jednocześnie uchyliły u siebie swoją ustawę czterysta trzydzieści siedem, a Izrael bezcenny, bo to w jego interesie ta konferencja byłaby zwoływana, by oświadczył na forum Organizacji Narodów Zjednoczonych, że ani on, to znaczy ani Izrael, ani diaspora żydowska nie ma wobec Polski żadnych roszczeń majątkowych i nie będzie ich nigdy podnosiła w przewidywalnej przyszłości. To za taką cenę moglibyśmy się troszeczkę połajdaczyć, no bo trudno w polityce zagranicznej czasami trzeba się połajdaczyć, ale zdaje się, że nasi dygnitarze postanowili łajdaczyć się za darmo. No to nie tylko są no, łajdakami, ale i durniami. To już gorzej być nie może. Proszę Państwa, Tomek Syrek, filmowiec. Pyta, pan Tomek Syrek, filmowiec, szkolnictwo państwowe czy prywatne? W trakcie któregoś wystąpienia wypowiedział się pan o szkolnictwie państwowym w ciepłych słowach, ale krótko. Czy mógłby pan temat ten rozwinąć? No, nie przypominam sobie, żebym się wypowiadał o szkolnictwie państwowym w ciepłych słowach kiedykolwiek. Uważam, że państwowy monopol edukacyjny to jest jedna z, jeden z trzech elementów piekielnej triady, dzięki której masowe duraczenie jest możliwe, a masowe duraczenie jest jednym z elementów rewolucji komunistycznej, więc nie, nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek się wyrażał ciepło o państwowej edukacji. Uważam, że powinno być Ministerstwo Edukacji zlikwidowane. Ci wszyscy urzędnicy tam jakiejś pożytecznej pracy sobie powinni poszukać. No i różnorodność szkół by była prywatnych. Jedne szkoły by uczyły dzieci, jak się prezerwatywę na ogórek nakłada, a inne szkoły by uczyły dzieci tam matematyki, języka polskiego, historii. No i zobaczylibyśmy, które <laughs> szkoły lepiej kształcą młodzież, bo taki, co tam prezerwatywę umie nakładać, no to nałoży parę razy, ale <laughs> potem już nic. A za nakładanie prezerwatywy to nie, nikt nie chce płacić, nie będzie chciał płacić, no chyba że jakieś panienki takie bardzo rozbudzone erotycznie, ale nie sądzę, żeby takich panienek było zbyt wiele. Zresztą to raczej one każą sobie płacić, a nie sam płacą. No więc dobrze by to nie wyglądało.
Jestem za tym, żeby, to najkrócej jak mogę odpowiedzieć, jestem za tym i rozwijam temat, że państwowy monopol edukacyjny powinien być zniesiony raz na zawsze, a budynek ten, w którym się mieści, powinien być zburzony, teren, pos-, teren zaorany i posypany solą, tak jak Kartagina, żeby nic na tym <laughs> terenie nie wyrosło podobnego. Proszę Państwa, kiedy była ostatnia realna szansa na ocalenie Polski przed rozbiorami? Rzeczywiście taka szansa była na ocalenie Polski, to znaczy na zachowanie całości polskiego terytorium. Jeszcze kiedy ministrem spraw zagranicznych Katarzyny był hrabia Panin, to on reprezentował taki pogląd, że Rosja powinna stać się protektorem Polski. Polska powinna ten protektorat uznać, ale bez dzielenia się terytoriami, częściami Polski z Prusami ani z Austrią. No to moim zdaniem to była ostatnia szansa, no ale y, król pruski podjął bardzo udaną intrygę, y, której, której skutki wyrażał taki anonimowy wierszyk, a w każdym razie ja nie pamiętam już, kto go ułożył. Zwiódł król pruski marszałków, marszałkowie posłów, a carowa rosyjska targowickich osłów. Więc ta, ta okazja została zmarnowana między innymi dzięki intrygom, czy wskutek intryg króla pruskiego, a konkretnie ambasadora pruskiego, takiego Włocha Lucchesiniego w Warszawie, który już po tym, jak udało mu się tę intrygę doprowadzić do skutku, napisał w liście do króla pruskiego, że teraz najważniejszą rzeczą jest utrzymanie, żeby ci nie wiedzieli jeszcze, do czego będą zmuszeni, jak najjaśniejszy pan zażąda od nich wdzięczności. To była ostatnia szansa i zaprzepaszczona. Co pan sądzi o książkach wydawanych przez byłych agentów polskiego wywiadu, tak zwanych starych kiejkutów, na przykład Wincenta Sewerskiego? No nie znam tych książek, ale no niech wydają książki. Zawsze być może, że tam jakieś ciekawe rzeczy będą pisali, jak tam, co tam stare kiejkuty na przykład o sobie myślą i tak dalej, jakie mają tam wyobrażenia o tym, co powinno być w Polsce i tam. Pan Mateusz Kruszniewski. O, dużo pytań pan Mateusz Kruszniewski tu zadaje. Czy słyszał pan o teorii nowego porządku świata? Tak. Czy nie sądzi pan, że łączy się ona z projektem Polin? Nie sądzę. Czy słyszał pan o ruchu Q? Nie wiem, co to za ruch. W U S A rzekomy ruch sugeruje, że prezydent Donald Trump walczy z Deep State'em, agenturą wewnątrz rządu U S A oraz z satanistami, pedofilami.
No, w U S A wiele rzeczy tam jest, także pewnie i taka jest. Ja akurat, y, y, jeśli chodzi o agenturę wewnątrz rządu, no to rzeczywiście Donald Trump podjął taką, prowadzi wojnę z F B I. To, to nie jest żadna tajemnica, ale to nie dlatego, że y, oni są satanistami czy pedofilami, bo ja bym jednak nie, nie wrzucał wszystkiego do jednego worka, że jak tam nowy porządek świata, to tam sataniści, pedofile i te sataniści, to o, pan Nergal, ten Adam Darski to jest przedstawiciel Belzebuba na Polskę, albo na, przynajmniej na województwo pomorskie, ale to cienki bolek, bo jak Państwo pamiętacie, jak był chory na białaczkę, no to jeszcze wtedy się przyjaźnił z Dodą, Elektrodą, panną Dodą Elektrodą. No i wtedy pani Rabczewska zorganizowała taką zbiórkę szpiku kostnego. Widać wyraźnie, że tam Belzebub to te, ale jak przychodzi co do czego, to tak się to przysłowie się sprawdza, że w okopach nie ma ateistów ani satanistów. To jak przychodzi co do czego, to do, do, do jakich wartości się pan Darski odwołał? Do chrześcijańskich, do altruizmu i miłości bliźniego. Gdyby się odwołał do satanistycznych, to najwyżej dostałby kopa w dupę z okrzykiem do zobaczenia w piekle, frajerze, i tyle by szpiku zebrał. A tak to jednak coś zebrał. Proszę Państwa, jeszcze dalsza część, dalsze pytanie pana Kruszniewskiego. Jak pan sądzi, jak to wpłynie na politykę międzynarodową i nasze relacje z Amerykanami, jeśli to rzeczywiście prawda? No, myślę, że to nie wpłynie, że to nasze stosunki z Amerykanami kształtowane są na trochę innej płaszczyźnie. Przypomnę, na czym polega istota tych stosunków, że Polska, przystępując do Sojuszu Północnoatlantyckiego, udostępniła Stanom Zjednoczonym swoje terytorium dla potrzeb globalnej rozgrywki amerykańskiej z Moskalami. No i to jest istotą stosunków i teraz tylko tak próbujemy się asekurować, żeby tam w razie czego zły, zimny ruski czekista Putin tego naszego terytorium nie zniszczył, bo muszę Państwu powiedzieć, że tu trochę od Adama i Ewy muszę zacząć. W, tysiąc, w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku w Stanach Zjednoczonych dominowała strategia zmasowanego odwetu, która polegała, najkrócej rzecz ujmując i trochę po chamsku, na tym, że walimy ze wszystkiego, co mamy, kto przeżyje, ten wygrał. No, ale kiedy Sowieci zbudowali arsenał jądrowy, niezbyt taki duży jak amerykański, ale też, no to wiadomo było, że nikt nie przeżyje.
No i w związku z tym Robert McNamara w latach sześćdziesiątych, on był sekretarzem obrony u prezydenta Kennedy'ego, Robert McNamara wymyślił, a w każdym razie jemu się przypisuje strategię elastycznego reagowania, autorstwo strategii elastycznego reagowania, która znowu w takim trochę uproszczeniu dużym i po chamsku, to polega na tym, że haratamy się, ale na przedpolach swoje terytoria oszczędzamy, więc Polska pełni rolę takiego przedpola. Pan pułkownik Kukliński dlaczego podjął się działalności szpiegowskiej na rzecz Stanów Zjednoczonych? Dlatego, że się dowiedział, że NATO przewidywało użycie czterystu ładunków jądrowych na terenie Polski. To by oznaczało zagładę naszego narodu. No to teraz NATO oczywiście tego nie przewiduje, ale zimny ruski czekista Putin może to przewidywać, więc tak czy owak, jak się mówiło za moich czasów w kołach wojskowych, tak czy owak sierżant Nowak. Proszę Państwa, pan Przemek Ostryż. Mam pytanie dotyczące całej otoczki pana kanału na YouTube oraz wystąpień w T V S. Jak wygląda rozmowa kwalifikacyjna, rekrutacja do pracy przy współtworzeniu z panem materiałów, kamera, dźwięk, nie przeprowadzałem żadnych rozmów kwalifikacyjnych, to jest całkowita improwizacja, proszę pana, tu wszyscy robią co chcą, panuje pełna wolność słowa, także żadnych takich przygotowań, żadnej otoczki tu nie mam. Pani Ania Nowak. Mam, ja mam pytanie, jaka jest Pana opinia na temat tej całej organizacji dobroczynnej Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Owsiaka? No widać z tej całej organizacji dobroczynnej to Pani Ania też nie bardzo tam estymą darzy. Ja uważam, że to przedsięwzięcie ma charakter przede wszystkim tresury, bo w proporcjach do wydatków państwowych na państwową sektor ochrony zdrowia ten miliard, który tam Owsiak podobno zebrał, to stanowi kroplę w morzu, zwłaszcza że trzydzieści lat się na to złożyło. Natomiast do tresury znakomicie się nadaje. Taka sama akcja była prowadzona w Niemczech za Hitlera. To się nazywało pomoc zimowa. Też tam no, nawet pożyteczne rzeczy tam w ramach tej pomocy zimowej robili, a to nie o to chodziło. Goebbels ogromną taką, z ogromny przytup propagandowy zapewnił i nawet swoją żonę Magdę zrobił honorową przewodniczącą, to jak się honorową, to znaczy Magda Goebbels nie brała pieniędzy, Owsiak tam trochę podobno bierze, tam złoty melon i takie różne. Te. No więc taka jest, taki jest cel i trzeba przyznać, że pod tym względem stuprocentowy sukces. Pan Andrzej Plewa. Czy Polska bez narodowej elity gospodarczej ma szansę zachować tożsamość? Kościół bez majątku też nie przetrwałby. No, trudno by to było, trudne by to było, ale myślę, że o Jednym ze składników tożsamości jest kultura. I jak już innych szańców nie będzie, to jeszcze ten jest, to jest ostatni bastion obrony tożsamości. Mówię to zupełnie serio, zresztą mówiłem to już kilkakrotnie publicznie i podtrzymuję tę opinię. Oczywiście odblokowanie narodowego potencjału gospodarczego, ja też często o tym mówię, jest koniecznością, bo bez tego to nie będziemy się rozwijali odpowiednio. Natomiast no, szanse na zachowanie tożsamości byłyby oczywiście trudniejsze, bo zbiedniałe społeczeństwo, takie zdziadziałe, no to tam kulturalnie też nie bardzo jest w stanie się rozwijać, a tymczasem no, to nam właśnie grozi, bo nie tylko elita, narodowej elity gospodarczej nie będzie, tylko jeszcze trochę i będzie żydowska u nas, bo jak roszczenia żydowskie majątkowe zostaną zaspokojone, to już trzeba się będzie pożegnać z marzeniami, jak to mówił cesarz Aleksander drugi podczas wizyty w Warszawie. Point de rêverie, koniec marzeń, panowie. Proszę Państwa, to tyle pytań Państwo tutaj mi zadali. Nie wiem, czy odpowiedziałem poprawnie na wszystkie pytania, bo to u pani Olejnik to na pewno bym nie zdał egzaminu. Ona lepiej wie, co każdy jej gość powinien <laughs> odpowiadać, no ale miejmy nadzieję, że u nas obowiązują trochę inne zasady, bardziej wolnościowe. Państwo wykazujecie się większym stopniem tolerancji niż ludzie tak zwani przyzwoici, co to rozpoznają się po zapachu.